Hello my friend, this is Don Kasjo YouTube channel. Enjoy. And please remember to do your homework, you filthy animal.
Siemanko mordeczki, postanowiłem wam jeden materiał dodatkowy przed live'em, gdzie będziecie mogli mnie pytać, nagrać, bo jest afera, że mogłem się odwołać, ale tego nie zrobiłem. Ogólnie nie wiem, po co to Piotr Jarosz mówi. Znowu tak jakby chciał na tym złapać jakąś atencję. Uważam, że mało profesjonalnie się zachowuje. Tak, u nas były rundy 60-sekundowe. Jak ktoś był na stadionie, bo Fame tego nie puścił, ale pewnie ma nagrania, to ja byłem przygotowany na te 60 sekund właśnie. I to ja stałem w oktagonie po 60 sekundach. Potem nawet już krzesełka nie brałem i stałem po 60 sekundach w oktagonie. A to Tomek potrzebował 90 sekundach. 90 sekund. Ja od razu wam zaznaczę tym hejterkom, którzy mają pożywkę. Trochę wam pożywki dałem, ale to o tym zaraz powiem. Ja i tak bym protestu żadnego nie składał, bo tak, czuję się przegranym, że nie podjąłem jakiegoś wielkiego ryzyka, ale uważam, że Tomasz Adamek również nie podjął. Jako dwukrotny mistrz świata powinien mnie tam zdeklasować, a żadnej krzywdy mi nie zrobił. Ja może nie podjąłem zbyt wielkiego ryzyka, ale to doświadczenie, które zebrałem z dwukrotnym mistrzem świata w oktagonie, zaprocentuje teraz w przyszłych walkach, więc i tak jestem z tego zadowolony i dużo miałem refleksji, tylko wiecie, mądry Polak po szkodzie i ze mną również tak było, że po walce dopiero tam mądrości mi przychodziły. A co do Piotra Jarosza, to tak jak z Normanem Pałką, pamiętam, przed walką opowiada, że on nawet nie będzie go w oktagonie, nie będzie go na kartach punktowych, bo on się w ogóle nie zna na boksie. W ogóle się nie zna na boksie. Potem, jak protest składałem, bo sama federacja mnie zachęciła do tego,
Dla mnie Stormy Norman nie wygrał tej walki i zrobię wszystko, żeby przeanalizować tą walkę do końca i chuj mnie to obchodzi.
Więc zostanie złożony protest.
Hey, what they say?
He said that he didn't want this fight and he
Uważamy, że Norman grał bardzo nieczysto, dlatego zostanie złożony protest.
Come on, Boxdel. Boxdel, what's up? Boxdel, give me the microphone. Boxdel, what's up, mate? Hey, what's up? Come on, pal.
You no win.
I think four.
You no win.
każdy z włodarzy uważał, bo zwłaszcza, że dostałem premię 100 tysięcy, tyle ile była warta sztabka złota, to jak złożyłem protest, to Piotr Jarosz nagle mówi, że żadnych tam błędów proceduralnych nie było, nagle się znał na boksie i nic. A teraz to zamiast się fajnie zachować, podejść do mnie i powiedzieć, ty, były 90 sekund przerwy, a miało być 60, jak coś możesz składać protest. I tak bym go nie złożył, bo czułem się przegrany w tej walce, a Ale no tak jak mówię, no powinien powiedzieć i by się fair zachował, a teraz robi jakieś dramy, to, że ojeny, mogłem, a ja sobie was trochę potrollowałem, tak jak z tym czerwonym strojem, bo też dbam o was, hejterki malutkie, żebyście sobie tam przed kompem, przed tą klawiaturą zakompleksieni wypisali swoje żale życia w tą klawiaturę, więc jak miałem czerwony strój, to was pobejtowałem, że ej, sędziowie bardzo dobrze punktowali, no na czerwony. Ja miałem czerwony, a taśmy niebieskie. No a wy w to łykaliście i ja sobie się śmiałem z tych waszych komentarzy pod różnymi filmami. Więc tak jak mówię, i tak protestu bym nie składał, podsumowując. Przegrałem tą walkę, doświadczenie super zebrałem, uważam, z dwukrotnym mistrzem świata. 4 rundy sobie przyboksowałem. Teraz na pewno bym inaczej to wszystko zrobił, ale tak jak powiedziałem, mądry Polak po szkodzie. I tyle w temacie. Nie wiem, co tu się rozwodzić. Tak jak mówię, no mam nadzieję, że Piotr Jarosz też jakąś refleksję będzie miał, bo coraz więcej zawodników jednak o nim się wypowiada w różny sposób. Coraz bardziej kręci ten Piotr Jarosz, więc możliwe, że ten jednak ta atencja, którą dostaje, to lubi, ale może za bardzo idzie w takie afery, nie? Więc sędzia Jarosz, zastanów się trochę, czy cię aferki interesują, czy tak jak mówisz, sędziowanie na wysokim poziomie, no bo tutaj to widać, że kręcisz aferę, nie? Z niczego, bo to jak już były wasze błędy proceduralne, to albo sami powinniście zareagować, albo siedzieć cicho, a nie tutaj, o jeny, jak Kasjusz by złożył, no to bym złożył i wtedy byś miał ból dupy. No i widzicie, słowo aferki mi się wkradło co do Piotra Jarosza, bo już trochę mnie zdenerwował, ale co do aferek, no to gwiazda internetu Boxdel. Cały czas prosicie, żebym się wypowiedział na ten temat. Ja tak naprawdę dawno już od Boxdela odbiłem, dawno go traktuję z dystansem. To wszystko, co się dzieje, okej, wypowiem się krótko, no bo cały czas o tym piszecie, widzę, że wszystkie kanały o tym nagrywają. Ogólnie to uważam, że takie sprawy powinna rozwiązywać czy to prokuratura, czy sędzia w sądzie, policja. Jest dużo organów, które się zajmują takimi sprawami i to sąd powinien sądzić tego chłopaka, skoro takie krzywdy robił. Czy to, wiecie, jakimiś autami się rozbijał, czy wysyłał takie zbreźne zdjęcia do jakichś małoletnich dziewczyn. To wszystko powinny służby tym się zajmować. A ja tylko powiem tyle, że Ja chyba od Boxdela już tak z dystansem go traktowałem. Wiadomo, nie będę mówił, jak przebiegała ta rozmowa, ale dosyć dawno, nie wiem, z kim to ja walczyłem. Albo z Eltostem, albo z Ratajem. To było w pandemii tam pod Krakowem w tym studiu, co taka tajemnicza była gala. To pamiętam, tam pod hotelem mieliśmy taką ostrzejszą konwersację. Wtedy już mi się zapaliła lampka, że no Boxdela będę traktował z dystansem, bo no wtedy go oceniłem za bardzo głupiego chłopaka i wtedy już zacząłem go traktować tak z dystansem i bardzo dobrze. Mordeczki, ja miałem propozycję dołączenia do ich bandy, tego projektu, który Boxdel tak rozmuchał, Amadeusz Ferrari Enis. Więc i zobaczcie, już wtedy, kurde, hajs mną nie rządzi i to najbardziej w sobie doceniam, że nie wszystko dla pieniędzy, a oni, patrzcie, z Amadeuszem się pogodziłem kiedyś w Bracławie, sobie wszystko wyjaśniliśmy, ale coraz dziwniejsze to środowisko jest. Ja dlatego super się cieszę, że działam sam, nawet jak jakaś afera jest związana ze mną, to nie proszę moich znajomych z show biznesu, żeby mnie poparli, żeby oni potem po dupie dostali, tylko jak coś, to biorę to na klatę i wyjaśniam sam. A oni, zobaczcie, zresztą już Wardęga ostatnio podsumował Enisa, że albo jest durniem, albo ma brak szacunku do siebie. No i pewnie obydwie wersje są prawdziwe. To tak, Boxdelowi odmówiłem dołączenia do żadnej bandy, a on do mnie słowa mówi, że Enis to powiedział, że no kwestia pogadania, pomimo że mamy konflikt, to kwestia pogadania, bo wiadomo, duży projekt, dużo hajsu można zarobić. A ja powiedziałem, że z tą nigdy nie będę w żadnym projekcie. To raz, ale też miałem na uwadze, że Boxdel to jest taki, że chwilę się zajmie projektem, potem wiadomo, już inne rzeczy, więc tutaj też po prostu nie podobało mi się, tak jak powiedziałem, Zonego nie znam, nic do chłopa nie mogę mieć, bo go nawet nie znam. Ferrariego traktuję neutralnie, ale dziwnie byłoby mi być w takiej ekipie, że Ferrari z Enisem na jednej konferencji wyzywa się od C-wordów, od wszystkiego, a potem piątki sobie zbijają. To raz. Dwa. Boxdel kierował kiedyś Natanem, ale to już Wardęga podsumował Enisa. Trzy. Ferrari się trzyma z Natanem, a oni teraz razem. No nie wiem, ten internet idzie w taką stronę, że ja tego naprawdę nie ogarniam i nie chcę uczestniczyć w takich projektach i bardzo się cieszę, że od początku jestem sam w tym internecie. Znaczy mam tych znajomych, wiadomo, no, czy to Mateusz Mil, czy Aleksander Muzejko, Sasza, byli w tym show biznesie, robią swoje rzeczy i nie są zepsuci, dlatego cały czas się z nimi trzymam. Kilku innych też znajomych mam.
Ale no to rozmawiam, mówię, no z 5-8% w tym całym show biznesie są w miarę normalni ludzie. Nie generalizuję, że wszyscy, ale większość to są mordeczki. I teraz ostatni temat, o którym teraz jest głośno, to warto się do niego odnieść, temat Taazy'ego. Ja go rozumiem, bo jest młodym chłopakiem, no jest w moim wieku, się okazało, młodo wygląda, więc wydaje mi się, że ma poukładane w głowie. Zaczął tam emocjonalnie, ale potem trochę się poprawił i ja go w pełni rozumiem, bo jak, nie wiem, pierwszą bańkę zarobiłem i podatek, który musiałem do państwa zapłacić, też mnie bolało, też mnie mega bolało, więc go rozumiem, ale on wiedział, co podpisuje z Prime'em. Też musicie zrozumieć Prime, że to jest nasz zawodnik, stałaby mu się kontuzja, to my tracimy fajną gwiazdę, którą wykreowaliśmy. Mam nadzieję, że Taazy też jest nam wdzięczny, że mógłby, jak inne gwiazdeczki, na przykład z Igrzysk Gladiatorów, też są charyzmatyczni, ale nie zainwestowaliśmy w nich tyle, że się od razu tak wybili. A my tutaj w Taazy'ego naprawdę w zarządzie rozmawialiśmy, ja w nim bardzo duży potencjał widziałem. I powiedziałem, dawajcie, ściągnijmy mu Pasuta, a Pasut to nie jest mało pieniędzy, więc zainwestowaliśmy w gościa bardzo dużo pieniędzy, więc mam nadzieję, że Taazy jest nam wdzięczny, a te pieniądze, okej, to nie jest mało, ale te pieniądze to też nie jest dla Prime'u bardzo dużo, wiecie, organizacja fajnej gali to są naprawdę bardzo duże koszta i te pieniądze i tak nikt nie zagarnie, czy to Tomasz Bezdrąg, czy któryś z innych wspólników, tylko to pójdzie na organizację wydarzenia dla was, super kolejnego wydarzenia dla was. Prime MMA 10 już niedługo i to będzie jakiś tam kropelka w tym, jakie pieniądze na takie wydarzenie idą. Więc podsumowując, ja rozumiem Taazy'ego, że od bańki 200 koła to nie jest mało pieniędzy, ale no podpisał taką umowę przed. My też musimy brać pod uwagę to, że to jest nasz zawodnik, my go wykreowaliśmy, my w niego dużo pieniędzy zainwestowaliśmy, bo tak jak mówię, Pasut nie jest tanim zawodnikiem, ale czuliśmy w nim potencjał, więc mam nadzieję, że Taazy docenia to, że nie 3 miesiące może, ale z 4-5 miesięcy temu miał po kilku widzów na streamach. Potem więcej, potem dołączył do Prime, my mu zainwestowaliśmy w niego, sprowadziliśmy mu super zawodnika, pokonał go, od razu dostał od Fame'u szansę i wygrał cały turniej, więc powinien doceniać. Ja też już mu kilka przykładów mówiłem, bo widzę, że jest fajny chłopak i też ma już swój wiek, to nawet właśnie mu powiedziałem, o, nie powinno ci odwalić, bo już trochę przeżyłeś.
Ale ja uważam, że tak jak ja na przykład umiem doceniać i kilka lat mu sprzedałem tam na backstage'u. Ale ja pamiętam, jak wchodziłem 4 czy około 5 lat temu we friki, za pierwszą walkę dostałem 16 tysięcy złotych. Teraz dostaję kilkadziesiąt razy więcej. Ale ja pamiętam to uczucie, jak ja doceniałem. Pamiętam, jak mój trener namawiał mnie na zawodowstwo. Na zawodowstwo i sobie tak pomyślałem, często miałem różne myśli w głowie, że czy dobrze zrobiłem, że nie przeszedłem na to zawodowstwo, czy źle. Potem pojawiły się friki, ta oferta 16 koła za pierwszą walkę. Ja pamiętam, jak doceniałem. Mówię, kurde, na zawodowstwie jakbym poszedł, bym musiał 10 walk co najmniej stoczyć z kotami i nie przegrać żadnej. I za 11 możliwe, że dostałbym dopiero wtedy 16 koła. I cały czas żyłem, cały czas pamiętam to uczucie, dlatego nie zwariowałem, wydaje mi się, w tym świecie frików, tak jak większość tych pajaców. Zresztą wam wspominałem o bandzie, to dla hajsu oni zrobią wszystko. Już zapomną, że się wyzwali z kimś, że ten z tym jest powiązany, ten na tego, ten temu układał teksty na Enisa na przykład, czy to Boxdel Natanowi, przecież tworzyli razem projekt, gdy Natan miał walczyć z Enisem, więc wiecie, no to jest tak zakłamany świat i to Tazemu też na backstage'ach chciałem przekazać, więc mam nadzieję, że Taazy i tak mimo wszystko docenia to, co dla niego zrobiliśmy i my też doceniamy to, że wywindował w górę i postaramy się mu na Prime MMA 10, który już niedługo, też ściągnąć fajnego zawodnika. Też dalej będziemy w niego inwestować. I mordeczki, tradycyjnie pamiętajcie o łapkowaniu, o lajkowaniu, o komentarzach, o polecaniu i subskrypcjach, bo to nas z Henrykiem Ósmym mocno motywuje. Piszcie w komentarzu, jakie materiały robić, bo mamy coraz więcej, zbieramy z waszych komentarzy również pomysły i mamy jakiś zarys. Wiecie, czasem się tyle dzieje, że po prostu nagram wam na szybko jakiś dodatkowy materiał, ale live'y zawsze będziemy starali się chociaż raz w tygodniu zrobić, żebyście mieli dostęp i dopytać o pewne rzeczy, żebyście mogli po prostu. Więc jeszcze raz przypominam, lajkujcie, subskrybujcie i piszcie komentarze i swoje inspiracje dla nas. Dzięki, piona! Uuu!